Tulipany, żonkile, iryski, tak?
Przebiśniegi.
Tak.
Najmłodsi, czyli przedszkolaki, wzięli udział w zajęciach w Domu Kultury w Jeleniu.
Przyszły dzieci rano do naszego Domu Kultury, aby wykonywać koszyczki, pisanki, jajeczka, takie zajęcia krótkie, plastyczne.
Odbyło się tam spotkanie z cyklu Zwyczaje i obrzędy ludowe. Tym razem dzieci uczyły się na temat palm wielkanocnych oraz wykonywały prace różnymi technikami plastycznymi. Wzięły również udział w zabawie Gdzie jest jajko?
Mamy z dziećmi szukanie jaj poza terenem Domu Kultury. Mamy przygotowanych, ugotowanych ponad sto jaj i będzie taka zabawa wielkanocna.
Spotkanie było doskonałą okazją do zaznajomienia dzieci z tradycjami wielkanocnymi.
Tak, tak, dzieci to uwielbiają po prostu. U nas są często w tygodniu prowadzone zajęcia plastyczne, łącznie z sobotą. Także uwielbiają te zajęcia. Panie przygotowują tyle rekwizytów i plansz do, do malowania, że bardzo są zadowolone.
I jak się okazuje, dzieci mają sporą wiedzę na temat świąt.
Wiedzą, wiedzą, bo pani przedszkolanki je wcześniej troszeczkę przygotowały. My też na zajęciach plastycznych przygotowałyśmy, co to są święta wielkanocne, jakie są obrzędy, prawda, z czym są związane i co mają dzisiaj rysować, co wykonywać.
Wiedzą również, co powinno się znaleźć w koszyku wielkanocnym.
Jajka, baranka, zajączka, chlebek. To są takie prezenty, zajączek daje i się idzie z koszyczkiem do kościoła, mu święcić jajka.
Jednak najbardziej nie mogą się doczekać poniedziałku wielkanocnego, czyli śmigusa dyngusa.
Takie co się psika pistoletami wodą. Strzela się wodą w ludzi.